Dobra, kontynuujemy. czterdziesty czwarty poziom. Dzisiaj pewnie będzie jakiś pięćdziesiąty albo nawet lepiej. Zobaczymy, gdzie tutaj jestem przy tej wodzie. Dobra, no to lecimy chyba dalej ze story, co? A czemu mnie zdjęło z mounta? To chyba jakiś jumping puzzle jest. Co mnie gryziesz? Warg mnie gryzie. Po drodze można tego waypointa i ten poi też może. A ja tutaj mountów nie mogę używać. Hmm. A tu też jest serducho, a mogę tych piratów bić?
Does it take to light a lantern?
O, co mi się z kamerą dzieje? Dobra, mogę. No to bijemy sobie. Fooda mam. Dwa tygodnie temu na tym się dość umawiałeś, ale co?
You'll be doing that one for days. Captain, I seem to be waiting for you.
A, do fryzjera. No kudły trzeba ogarnąć. Też bym musiał iść. No, tego się nie da nawet walnąć. Tego? Pirate Loot. O, ktoś się wywalił. A to mogę zniszczyć, tak? Ciekawe, jak to działa. To samo strzela? Automatycznie? Czy jak? Ciekawe, ile expa dostanę za takiego reza. Ale tam krzyczą. No to jakiś... Aha, to jest event, dobra. Z eskortą, no to robimy.
Okej, serducho zrobione. Event przyhaczony, to też gdzieś tam nagrody na pewno dostanę. Nie muszę tutaj cały czas stać przy tym. I lecimy na dół.
Congratulations to me.
Pojedynek? Pod wodą? Bo trochę go będę bił pod wodą, nie mam zbyt dobrej broni, ale chyba dam radę. Jeszcze ktoś mi pomoże. Okej. Dobra, mamy czterdziesty piąty, więc mogę kolejną specjalizację sobie wybrać. Tą, którą levelowaliśmy oczywiście. Dobra, tego nie mogę zabrać, ale zobaczmy, jakby tutaj teraz pójść. Hmm. Removes condition. Damage increased. Jeśli mam powyżej siedemdziesiąt pięć procent zdrowia. Okej. Damage increased kolejny. To też jest fajne. Albo Mighta. Zobaczymy, jak to będzie działać. Critical Chance. Na razie wezmę to. Jak będę swapował między legendami poniżej dziesięciu procent, to mam dwadzieścia pięć energii dodatkowe. Hmm. Może to wezmę pod Quicka. O, zobaczymy, jak to będzie działać. No bo tutaj też w sumie mam Quickness, ale to jest na swapie broni. Może tak zrobimy. Odpuszczę na razie te Battle Scarsy i pójdziemy tak czysto w obrażenia, bo to się też będzie fajnie kombowało z tym. Okej. Potestujemy to, zobaczymy.
Zawsze będę mógł iść w tą bardziej taką wersję pod sustain, jak ta nie zda rezultatu. No już jestem dość blisko. Jakoś wyjdę? Nekro podczas levelowania jakie skille warto zainwestować? W te miniony sobie pójdź. Na początku.
Hmm.
One fajnie za tobą biegają, tankują, niektóre rzeczy też biją.
Any dwarven artifacts, any you can find would be much appreciated.
Na początku fajne są te minionki, no. Dokładnie coś chyba Samony nazywa. Tam chyba masz nawet jakieś drzewko, które je trochę bafuje. Ale to już nie pamiętam tego wszystkiego, to przejrzysz sobie, to będziesz tam też widział. <clears throat> Witam nowego gracza, siema, siema. Jakbyś chciał jakieś porady, to mów, chętnie pomożemy, dzięki. Będę pamiętał.
No one days.
Ale teraz giną.
Is power worth so much pain?
Mm. Coś pięknego.
Dragon's blood.
Time to do some real damage.
Run! He's lost his mind! The sword will turn us all into monsters!
O, zamienił się?
No more sessions. It's time to kick some sock.
I was not worthy.
Dobra, chyba na razie na tym zostanę. Wychodzimy. Póki niski level masz, zmień postać, bo łotrzyk... Kiepski late game. Jaki łotrzyk? Czemu nie robisz golda max trzydzieści? Jak trzydzieści? Mówisz o tych losowaniach? Co, że za dużo golda daje? No z tym to się jeszcze nie spotkałem, żeby ktoś mi mówił, że za dużo golda rozdaje. Eee, a weźmy ten waypoint tutaj. Nie no, stówka na tydzień to myślę całkiem okej, nie? Mieć, a nie mieć?
Feel the fury.
Eee, jak ja tam mam... Na, a, a to jest niżej? To jest tutaj na dole? Nie no, to jest wyżej. Jak ja mam tam wejść? No bo tędy nie mogłem. Tędy się nie da. No to jakoś z drugiej strony wezmę, spróbuję. Ustaw jeden gold i wystarczy. A, bo się do, do dobrobytu się przyzwyczają. Więcej? No nie no, na, napisał max trzydzieści. To nie wiem. A to też różnie Eldorek było. Dobra, nie wiem jak tam się dostać, ale na razie olać to. Lecimy dalej story. Najwyżej tutaj jeszcze wrócę. Na każdego przyjdzie pora. Albo i nie.
There's always more to learn.
Hmm. A dajmy Quagany. Tutaj tak chyba bez znaczenia. Znaczy się ja, ja, jakoś tam pod kątem story może i ma znaczenie. Ale dla mnie większego raczej nie ma. O, kolejny achievement, fajnie. Dobra, i teraz story się skończyło, więc będziemy musieli się skupić na tych adventure. Tu mam wszystko jedynkę, dwójkę zrobioną, trójka, level up. Okej, jakieś centaury. Mm, Okej, tu jest level crafting. Fields of Ruins. Harathi Hinterlands. Eventy na Lonar's Passie. Lonar's Pass. Tu są serducha. Masterwork item. Ice Brood. Bloodtide Coast World Boss. Chyba na Harathi pójdę. Bo tutaj jest mining jakiś. Chyba że tutaj przejdę. Weso? A mówiłeś, że już Weso nie grasz. Ja nie mam glidera. Co ja robię? Hmm. Dobra, bo to jest to. Jakby tam przejść? Ja już nie pamiętam, jak się tam przechodzi. Zobaczymy. No, a tylko na live'a. A tam rozdają, tak? Coś tam na live'ach.
W sumie... Jakie tam były world bossy? Może coś poszukamy, co? Harati Hinterlands. To jest bossik. Hmm. Dobra, ale to... World Bosses. World Boss? Hmm. World Boss Timer. Event Timers. World Boss. O, za chwilę będzie, bo to jest ten. O dwudziestej trzydzieści. To zaraz się zaczyna. To idziemy tam. Mm. Tylko że to ja bym musiał... Bo to jest tutaj, nie? Jakoś tutaj. Musimy tam się jakoś doturlać. No, mogłeś się wymienić. Także leciutki fail. Jak nie grasz, a dostałeś kodzik. Nie wiem, jakoś tak górą przejdę, zobaczymy, czy gdzieś tutaj powinno być jakieś przejście. Na maucie to akurat szybko. O, to było to story. Ostatnie. A ja też chyba muszę te pozabijać, co nie?
Time to do some real damage.
I promise a painful end!
Is it just me, or am I amazed?
O, dobra, jest Enemies in Faction. A to stówę. A to i tak pewnie wejdzie, bo tutaj są one wszędzie. Dobra, mamy czterdziesty szósty i amulet do wyboru. Power... Power Precision. No, jest lepszy od tego, który mam i to nawet dwukrotnie.
Shiny.
Także wymieniamy i idziemy na kolejną mapkę.
Tylko jeszcze zobaczę dokładnie, gdzie ten event jest. To jest ten waypoint. To można sobie skopiować i bezpośrednio w grze wkleić. E, tylko że ja to będę widział tutaj. O, dobra. Mogę sobie gdzieś to nawet oznaczyć. Z altem można taką gwiazdkę puścić. Będę teraz to widział na minimapie. O, już tam nawet commander jest.
Another personal victory.
O, Krytan Explorer. Okej. Dobra, no to lecimy. Żeby tam jak najszybciej dojechać. Bo kawałek trzeba jednak tam przejść. No ale to raczej powinienem zdążyć. Nie będę ni- niczego po drodze bił. O, chyba źle pojechałem. A może tutaj jakoś przejdę?
I'm going to enjoy.
O, dobra. Tu chyba nie podejdę, nie? Tutaj coś biją, ale idziemy dalej. Pomóc? W czym? W World Bossie? W tym, tym bossiku? No jak chcesz, to możesz przyjść. No to i tak będzie strasznie dużo osób. No ja przecież tego nie będę bił sam, nie? Akurat te World Bossy to dużo osób bije.
I promise a painful end.
Mm, dobra, ale tutaj to chyba w ogóle trzeba będzie dwadzieścia minut jeszcze poczekać. No ale w międzyczasie to ja sobie tutaj porobię te serduszka, poodkrywam, pozwiedzam. Akurat będzie. O, trading post ktoś postawił.
Jakaś skrzynka, tam coś się dzieje, dużo osób jest. Mm, dawaj coś dobrego.
Come to fight me, Two Legs?
Mm, o, podwodny.
Slink back to your hole.
Bierzemy.
Feel the fury.
Okej.
Weakness makes me sick.
A tu już kolejne serduszko jest osobne.
You cannot stop me. You are not strong. Iron Hammer is ready to strike.
To jest tak naprawdę idealna lokacja, bo tutaj są centaury, to mi się wbija pod ten faction. Też wbijam sobie mapkę na sto procent, czekam na World Bossa. Uda jeszcze trzeba kliknąć. O, nie uciekaj, chodź tutaj. Cześć Hubert. Co tam, jak tam? A tych Firefly to chyba nie musiałem atakować. Mm, dobra. I cyk, i podpalamy.
Time to do some real damage.
Po pracy chwila można pograć w G W? No pewnie.
Bones.
Nawet trzeba. Mm. No dobra, no to idziemy dalej. Komander gdzieś tam poszedł, ja już tutaj mam serducho zrobione.
Oh, it's on.
Ale tutaj dużo mobów jest, ale tutaj expa leci.
These are dangerous times.
Chwila, moment i ten faction będę miał wbity. A, skończyło się. No, trudno. Ogarniemy sobie to. A, kto mi to niszczy? Hop i hop. Cyk. A i posa zrobiłeś? No, legendarki generalnie to już taki endgame'owy przedmiot, to już ci do końca gry wystarczy, więc no nie zrobisz tego w jeden dzień, dwa, trzy dni, czy tam nawet w tydzień. No chyba że kupujesz broń z pierwszej albo z trzeciej generacji, no to, yy, to wtedy na trading poście możesz to kupić bezpośrednio i nie, i nie musisz tego crafcić własnoręcznie. O, tu jest waypoint. I boom. Coś jeszcze? A ciekawe, czy za to mi zaliczy. Nie. Mm, to jest do kliknięcia. Powiedz mi, czy jak mam na przykład dwa fokusy w banku, leżą rozkładać się. No jeśli masz już legendarny fokus przypisany do konta, no to wszystkie ascendowe możesz rozwalać. No bo legendarne przedmioty się przypisują tutaj na, na Legendary Armory. Będziesz miał equipment Legendary Armory tutaj będziesz miał. Na każdej postaci będziesz mógł sobie założyć. I nieważne, czy masz założone na innej. No bo to wtedy tak jakby tworzysz kolejną kopię tego przedmiotu.
Break their spirits.
Więc jeden legendarny przedmiot już masz dożywotnio na każdą postać. A że to jest akurat offhand i nie możesz założyć dwóch, no to jeden ci wystarczy. No bo na przykład yy, powiedzmy, że miałbyś zrobionego sworda. Yy, no to jakbyś używał dwa swordy, tak jak ja teraz, masz sword i sword, no to legendarka tylko ci w jedno miejsce wejdzie, byś musiał mieć dwa legendarne swordy, żeby tu i tu włożyć.
Taken the Modniir foothold in the Highlands. Excellent work.
Fortify our position here and keep an eye out for the Modniir War.
Jak tam na górę wejść?